O co mogę prosić? No o co? Mówcie! Pod nosem sobie mówcie, no! O subskrypcję! O lajki! O to mogę was prosić. Ktoś mówi, nie proś, nie żebrz, a będę. Więc proszę was bardzo, abyście subskrybowali, abyście pisali komentarze, abyście rzucali content, jaki byście chcieli na tym kanale usłyszeć. Komentarze, lajki, dobre komentarze, złe i jeszcze raz o content. Ale pogoda. Sorry, że we wtorek nic nie nagrałem, ale muszę robić, ci co mnie oglądają na shortach, to wiedzą co robię. Muszę skończyć pokój. Nie dlatego, że jestem chytry, ale dlatego, że jestem chytry. <laughs> Nie, nie. Dlatego, że kocham, lubię swoje pieniądze, swoją ciężką pracą do tego dochodzę. Nie wydaje mi się, żeby kwestia tam pomalowania pokoju w przedziale od 4 do 6 tysięcy to była normalna stawka za 2 dni pracy. I doszedłem do wniosku, że zrobię to sam. No ktoś powie 2 dni pracy, tak, okej, 2 dni pracy. To czemu to robisz kilka dni? No bo robię to po 3 godziny dziennie, więc więcej mi się nie chce. Jeszcze 2 dni i będzie koniec. Policzyłem te godziny. Z wczorajszym dniem wyszło 14 godzin. No i zostało mi jeszcze, tak jak powiedziałem, 2 dni, po parę godzin i koniec. Dlatego wtorek był opuszczonym dniem z filmem, ale może coś nadrobimy. Mieliśmy małą awarię, jak widzieliście ostatnim razem. Pękł nam, no nie wał, pękł nam ceownik, nie ceownik, no pękła nam rama od wału w krosie. Zużycie materiału koło spawu gdzieś, nie wiem, no ktoś zaraz coś powie, że tak, bo polskie to pękają. Spokojnie, spokojnie, pękają też i zagraniczne. Kokorling jest moim przykładem, więc nie rzucajcie od razu takich stwierdzeń. A dzisiaj dzięki Bogu, dzięki firmie, gdzie mój kolega się przeprowadził z pracą, będziemy uratowani, bo soja, jak zostanie zebrana po tych deszczach, to nie mieliśmy czym robić. Musiałem się prosić Emila, ale jakoś tam udało się ominąć to i kolega Bartek pomógł i postawił. Może też będzie i postawił nam Lemkena. No dobrze, bo być może i jakiegoś tam szukamy sobie następnej kopaczki w ziemi, żeby czymś ryć i może to będzie dobry wybór. Zobaczymy, jak to będzie robiło i jaka to jest tego cena.
Wszystko zależy od tego, jak się ustosunkuje właśnie cena. Dzisiaj lecimy zawieźć jeszcze jakieś papierki na pocztę, bo chłopaki pomimo takiej pogody, gdzie leje non stop, słuchajcie, wycinają trawę. Także brawo dla nich. Chce mi się pracować. Teraz wam pokażę tego Lemkena i rzucę jeszcze okiem, słuchajcie, na soję. Chociaż mokro jest, no nie wiem, ale mogę pojechać zobaczyć, czy w ogóle doschła. I opowiem wam jeszcze taką jedną historię, co się tam w głowie uroiłem. Tej, patrzcie na to, co tu się dzieje. Matko Bosko. Ale pracujemy. Jadę ich pocieszyć, że nie jest tak źle. Czy was pojechało?
Czemu?
W taką pogodę?
A jeszcze 14 palet zostało.
W taką pogodę? To nie pójdzie. Dalej już nie pójdzie. Aż do minokartki. Żyjesz?
Żyję. Trzeba w ładowarce wziąć silniczek wymienić od wycieraczek.
<laughs>
Bo muszę co kawałek wysiadać i szybę przecierać.
To trzeba powiedzieć naszemu gwarancyjnemu, nie?
No, bo to jest <laughs> masakra. Cały czas wysiadam i tylko szyba. Jak już mi się nie chce, to już jadę tak głowa przy szybie i
Ja pierdzielę. Ale to kurwa nie pójdzie. Jeszcze dużo naprawdę to dramat będzie.
No jeszcze...
Na pocztę czy na co?
Nie, to już na solówkę. Teraz solówka to ostatnia, jeszcze jedną solówkę będziemy wycinać.
No zobaczymy. Twardzi jesteśmy. Nie pękamy. Ty, ale to już nie pójdzie dalej.
Co?
Nie pójdzie więcej.
Co?
Zaraz będziecie się kopać. Jeszcze 15-20 minut i koniec.
Nie, dobre koła mamy.
No powiem wam, że cieszę się, że chłopaki mają takie zaparcie, no ale cieszę się też, że to jest jakby moja krew, mój syn, który się nie poddaje. Ja za młody, jak byłem młody w jego wieku, to byłem dokładnie taki sam i tak samo mi zostało do tej pory. Choć miałem jakiś okres załamania w pewnym momencie, ale no wyszedłem z niego. Każdy chyba ma w przedziale tego 40 roku życia. Wydaje mi się, że każdy gdzieś tam coś takiego musi się zmierzyć z czymś takim. No i kurde co? Ogień na tłoki, chłopaki dają radę, no.
Może im się uda. Trochę zwolnił deszcz. No to nie zmienia faktu. Ja pierdzielę. Armagedon. Armagedon normalnie. Te, ale przynajmniej wszystko cicho chodzi. Wszystko się naoliwiło wodą. Dojechał Karat 100. Jahuhu. Bardzo dobrze, że dojechał. Ze względu na to, jak mówiłem, że zepsuł się mi mój. Będę mógł sobie zobaczyć i przetestować zachodni sprzęt, jak robi. A nie tylko i wyłącznie, słuchajcie, polski. To nie zmienia faktu, że i tak jestem zwolennikiem dawania zarabiania w Polsce. Agrolex jest fundatorem tego odcinka. <laughs> 3 meterki. Jak widać podwójny wał, ale jaki? Dziwolągowy. Myślę, że też będzie robił robotę. Na pewno się nie będzie topił, ale nie wiem, czy w mokrym nie będzie się zaklejał. To bym dam znać, pokażę Wam, jak to będzie wyglądało, jak już odpalimy po soi maszyny i będą próbowały coś zrobić. Wygląda solidnie konstrukcja, aczkolwiek no, wygląda solidnie, dobrze to wygląda naprawdę. Generalnie Lemken jest też dobrą bardzo maszyną. Ja widziałem u kolegi, który dłuższy czas pracował Lemkenami i naprawdę sobie chwalą ten sprzęt. No jestem ciekawy, jak to wygląda. Łapy wyglądają solidnie. Tutaj te końcowe elementy robocze też wyglądają solidnie. Ciekawy jestem, jak wygląda... O ja pierdzielę, zaraz wam pokażę. Jak nie wiem, jak wygląda, tylko o co chodzi tutaj z tymi gwiazdami. One mają rozpraszać to, jak one trafią w kamień, co to się zrobi. No to takie jest rozwiązanie niestandardowe. Takich rzeczy się nie spotyka. Tutaj co? Aha, to jest... Ja nie wiem, co to jest. Zapasowe, czy co to jest? Chyba to są boczne w ogóle. Gdzieś się je... Aha, tutaj, dobra. Okej. No tak to wygląda. Dzięki Bogu, że jest. Jeszcze raz dziękuję Agrolexowi. Pewnie nawiążemy jakąś współpracę ze względu na to, że mój kolega tam już pracuje. Pamiętajcie, widzę chyba, że Wacław coś tam porobił. Talerzówka, ta brudna do kupienia. Jak ktoś się pyta o cenę, to jest nienegocjonowalna i kosztuje 30 tysięcy netto. VAT od faktury. No nie ma jak jej umyć, bo dzisiaj lało cały czas, ale w końcu przejdziemy do tej czynności.
Idziemy zobaczyć sobie jeszcze na chwilkę. Słuchajcie, do hali, bo chłopaki mieli sprzątnąć, ale jak już mijamy to nieszczęście moje na tych kołach, no to powiem wam, że Allianz firma na razie ma wszystko w dupie. Trochę tak powiem. Także jak będziecie kupowali Allianzy, to uważajcie, żeby się nie skończyło jak u mnie. Widać, że mam do pryskiwacza większe koło niż tutaj. Znaczy może nie ma w dupie, może źle powiedziałem, że ma w dupie, bo gdzieś tam jest odzew od człowieka, który się zajmuje reklamacjami czy czymś takim, nie wiem, czym on się tam zajmuje, ale to trwa już trzeci tydzień. No i trzeci tydzień jest taki, że dobra, jutro oddzwonię, dobra, jutro oddzwonię, dobra, jutro oddzwonię. Na razie jeszcze ich nie skreślajmy, choć trwa to naprawdę bardzo długo. O, dlatego Lemken zawitał, bo mamy problem z tym, jak w ostatnim filmie wam pokazywałem. Na razie jeszcze ich nie skreślajmy z tego względu... A, to oni już to zrobili. Z tego względu, że no może muszą, faktycznie mają takie procedury, a nie inne i muszą bardzo mocno tego przestrzegać. Jest to możliwe, no a jeżeli tak, to no poczekajmy jeszcze 2-3 dni. Ja w każdym bądź razie z rzeczoznawcą już, o, puste, no nie, czyli łubin załadowany jest pewnie w woreczkach. A tutaj pszenica sprzątnięta i czekamy na soję. Tylko trzeba będzie to jeszcze wymieść wszystko, otruć, zamieść i czekamy na soję. A soję będziemy, co to tutaj się narobiło? Chłopaków nie ma, ale coś. A soję będziemy w przyszłym tygodniu kosić poniedziałek, wtorek. I po soi oczywiście dary będą od Osadkowskiego. Pszeniczka będzie siana. Też o tym wspominałem. Także już pomału przygotowujemy halę też pod kukurydzę. Soję kończymy, zaczynamy kukurydzę. Ale nawaliło tej wody, ja pierdzielę. Cały dzień dzisiaj padało. To jest nie do wiary po prostu. Kurde, wkurza mnie to. Idę zobaczyć, czy oni... A, no i wracając do Allianza. Dajmy jeszcze chwilę im czasu. Niech się chłopaki jeszcze trochę... Dam im szansę. Nie będę taki, że będę po nich jechał, ale zamówiony jest, jak wspominałem już, rzeczoznawca. Dzisiaj rzeczoznawca podjedzie po południu o 19:00, rzuci okiem, co z tym można zrobić. Ja oczywiście muszę zapłacić za te opony. Jak to było? O, zobaczcie.
Nawet nie trzeba chyba za bardzo nic. Piękny łubinek, zobaczcie. Cudowny, no ekologiczny. Jak on będzie pięknie rósł, ja już wiem, że on będzie pięknie rósł. To jest wszystko. To jest już wszystko obcykane. O 19 będzie ten człowiek, zobaczymy, co nam powie, czy możemy coś ugrać, czy nie. Najgorsze, że kurde molek, no trzeba za to nie zapłacić już. A jeździć za bardzo nie ma co. Obawiam się, że to się skończy tym, że na takich kartoflach będę musiał jeździć i mało tego, będę jeszcze musiał dokupić opony na przód, żeby zgrywał się obwód, ale poziom przy napędach, ale już nie kupię. Jeżeli nie dogadamy się, jeżeli oni tego mi nie sprostują, to już Allianz w moim gospodarstwie nigdy nie zawita. Wolę Chińczyka jakiegoś. Także Allianz Polska, liczę na to, że jednak staniecie na wysokości zadania i nie wyprzecie się gównem. Ale no ja tylko liczę.
Dowiedziałem się już, wiem, o co chodzi tak naprawdę, bo w końcu z firmą Grasdorf rozmawiałem, co zajmują się kołami rolniczymi.
Tak? No słuchajcie, powiem wam, że niesamowita rzecz, bo jakby energia się przyciąga, no i człowiek oddzwonił. Poniekąd miły, trochę zirytowany, bo też wie doskonale, wydaje mi się, że wie, że to jest wina producenta. No tak mu tłumaczą, wie, że no ciężko jest takiego czegoś wybrnąć. Ale powiedział mi tak, że Firestone, którego mam na tym ciągniku założonego i miałem założonego, jest na rynku, on miał największy rozmiar. Czyli każdą inną oponę, którą założę do niego, do tego ciągnika, innej marki, i tak nie będzie się zgrywała z rozmiarem Firestone'a. Kurde, nie chce mi się wierzyć. No bo dzisiaj sobie wyobraźcie, że pęka wam jedna opona po 2 latach, zakładacie coś takiego względem 15 cm większego obwodu tocznego z drugiej strony, no nie, musicie już kupić dwie opony. No ale jak kupicie dwie takie opony, pomimo tego, że po 2 latach macie dobrą tą oponę, to musicie kupić 4 opony. Ja w to nie wierzę. Nie chce mi się w to wierzyć. Dzisiaj będzie rzeczoznawca, porozmawia na ten temat. No i teraz sobie jeszcze wyobraźcie, że po 2 latach, no, czy 3, no nie ma tyle tego bieżnika, tak? To na czym ja będę jeździł? Bo ja się... Na czym będę jeździł?
Bo ja sobie jakby nie wyobrażam tego tłumaczenia. Na pewno oglądajcie. Finał będzie niedługo. Niedługo albo niedługo. Propozycja moja padła taka, znaczy pan powiedział, że możemy wymienić opony na inne, ale nie daje gwarancji, więc ja mówię, moja propozycja jest taka, żebyście no po prostu zabrali te opony i dajmy sobie wszyscy spokój, przybijmy piątkę, a ja sobie kupię Linki Jongi, i które będą na pewno dobre. Jak nie kręć! Dziduś! To jest pierwszy mój pracownik, już kiedyś na filmie był. Najpierwszy pracownik chyba, nie? Pierwszy, jeden z pierwszych, nie?
Drugi.
Ale drugi, ale teraz już tylko na koniach jeździ. <laughs> Prawdziwy kowboj. <laughs> Ach, kurczaki. Trochę się wkurzyłem. No tak nie powinno wyglądać, żeby nas tak robiono w konia, naprawdę. No miałem nadzieję, że mi zabiorą to ustrojstwo, a ja sobie zamówię gdzie indziej co innego. No albo niech dadzą mi dobrą oponę. Dobrze, że ja nie jestem taki kłótliwy, że rzucam a mi, ale wydaje mi się, że za nasze pieniądze, za swoje pieniądze osobiste, prywatne, moje, ciężko zarobione, to nie powinniśmy tak nieszanowani i tak robieni w balona, naprawdę. Co to jest w ogóle za tłumaczenie, że kiedyś było więcej gumy, dzisiaj jest mniej gumy? Ja pierdzielę, ludzie. Jedziemy jeszcze zobaczyć soję. I to na dzisiaj koniec. Przepraszam Was jeszcze raz, że we wtorek był ominięty, ale już na sobotę postaram się nagrać coś następnego. Kurczę, taki martwy sezon mamy z tego względu, że no widzicie, jaka jest pogoda, ale pojedziemy na rzepaki, pojedziemy zobaczyć, jak się groszek przewala, bo Dominik po południu będzie przewalał, więc będziemy to, czy wszystko jest w porządku. Żadnych włamań nie było. Jeszcze dzisiaj soja, a materialik zbieramy. W sumie to mogę Wam jeszcze opowiedzieć o moim pomyśle, który się cholera trochę rozmywa, niestety. Ale opowiem wam. Tak sobie myśliłem, że... Albo nie opowiem. Jeszcze nie. Nie będę rozmywał energii, bo ja wierzę w takie rzeczy, że energia zostaje rozmywana. Jeżeli się o niej mówi, o takim pomyśle, poprzez to, że ludzie o tym zaczynają mówić, zaczynają to krytykować, zaczynają ściągać tą energię i się okazuje później, że nic z tego nie wychodzi, bo jest po prostu rozwodniona. A zależy mi na tym temacie, więc jeszcze Wam nie powiem. A może być fajny temat i na przyszłe filmy, i na resztę całego życia fajnego w rolnictwie. Soja now.
No jestem na soi obiecanej. Pierwszy raz widzę w ogóle w życiu coś takiego. Czas ją zbierać. Widzę, że się gdzieś tam kładzie. Dziwne. Taka było tyle tych liści, było wszystkiego. Zobaczcie, wszystko trochę się położyła. Trochę coś tam. No tutaj widzę, jeszcze coś nie dojrzało. Tych górnych jest po jednym. Tych dolnych jest po trzy, po dwa. Więc nie jest tak źle. Ale czy to będzie jakiś hit? Coś tam pochodzi w mojej soi. Jakiś zwierz. Coś czuję. Czy to będzie hit plonowania? Nie wiem, ale powiem wam, że jest smaczna nawet. Cholera, tylko czy cycki mi nie urosną od niej. Podobno od soi rosną. Dużo estrogenów ma. Ale to będę miał swoje przynajmniej. Pozdrawiam!